Dom Perignon miał tych swoich braciszków i obserwował braciszków, ile to trzeba wypić wina, tak żeby się czuć komfortowo do głównego posiłku. Obserwował, obserwował i wreszcie doszedł do wniosku, że taki przeciętny, dobrze odżywiony braciszek, bo braciszkowie byli z reguły dobrze
Zawsze dobrze odżywieni.
odżywieni, potrzebuje, żeby komfortowo jeść i wtrawić ten posiłek 0,7 litra wina. W związku z tym kazał zamówić butelki na 0,7 litra wina i począwszy od początku XVIII wieku, jak mamy standardową pojemność butelki 0,7 litra, tak jest ta podstawowa miara butelki do dziś.
Do dziś.